Mimo dotkliwych strat walka nie ustaje. Organizują się nowe oddziały gwardzistów. Dowódcą Gwardii Ludowej w Łowickiem był Franciszek Zawadzki.
To są nasze łowickie oddziały partyzanckie. Oddziały Kuby. To jest jeden z oddziałów w lasach nieborowskich. Jak widzimy na tym zdjęciu, to jest grupa partyzancka z Głowna i Gaju, dowodzona przez ówczesnego dowódcę okręgu Grabowskiego Czarnego Antka. Oddział ten bardzo wcześnie rozpoczął akcje wypadowe, bo w tym samym czasie co Zubrzycki w Piotrkowskim. Najgłośniejsza akcja tego oddziału to wykolejenie pociągu z wojskiem w pobliżu Lipiec, gdzie całą dobę trwała przerwa w ruch kolejowy. Jeden z moich dowódców, bohaterski Maciek Józef Kufa, wyróżnił się ze swoimi ludźmi w krwawej bitwie pod Kozłowem nad Rawką, a w grudniu w 1943 roku został on otoczony przez duże siły niemieckie we wsi Mastki i po długotrwałej obronie poległo 13 jego gwardzistów, a on sam ciężko ranny po straszliwych torturach został rozstrzelany. To była jego 18. i ostatnia walka.